Pierwsze dni lata w Mielcu i okolicy obfitować będą w ciekawe wydarzenia. Od 21 do 23 czerwca w Mielcu odbędą się Mistrzostwa Polski w ratownictwie medycznym. Najlepszych ratowników będzie można zobaczyć w akcji m.in. w czwartek na Górze Cyranowskiej i przy Bazylice. W piątek o 9:15 defilada ambulansów w centrum miasta. W piątek w Mielcu odbędą się też zawody policjantów ruchu drogowego z Podkarpacia. Na skrzyżowaniu ulic Jagiellończyka i Żeromskiego oraz na ulicy Sportowej będzie można przed południem zobaczyć w akcji drogówkę. W piątkowe popołudnie na letnich basenach Mosir odbędą się po raz pierwszy Mistrzostwa Mielca w triatlonie. Początek o 16:00. W sobotę na bulwarach nad Wisłoką powiatowe powitanie lata. To m.in. wieczorne koncerty Mateusza Mijara, zespołu Weekend i Sarsy. O 12:00 bicie nakrętkowego rekordu Polski, od 16:00 animacje, występy muzyczne od 18:30. Tego samego dnia z rynku o 11:00 wyjedzie rajd rowerowy na powitanie lata. W niedzielę 25 czerwca inauguracja Mieleckiego Festiwalu Muzycznego. W Samorządowym Centrum Kultury wystąpi Orkiestra Smyczkowa Narodowej Orkiestry Symfonicznej Polskiego Radia. Początek o 19:30. Na stadionie w Radomyślu Wielkim w niedzielę zakończenie powiatowej amatorskiej ligi piłkarskiej od 15:00. W Jaślanach odbędzie się przegląd piosenki oazowej. W Marinie w weekend powiatowy turniej wsi. Centrum Ogrodnicze Robi zaprasza 23 i 24 czerwca na piknik ogrodniczy do swojej siedziby przy ulicy Padykuły w Mielcu. Przemysław Cynkier, hejmielec.pl.